Dziś robimy rybę
Al cartoccio, al cartoccio.
skarp, okoń, dorada lub jakakolwiek płaska ryba. Ja mam dziś doradę, więc zaczynajmy. Teraz jedyne, co musisz zrobić, to przenieść rybę na blachę do pieczenia i włożyć bezpośrednio do piekarnika.
Uwierz mi, bardziej włoskiego dania nie możesz zjeść. I wow, tą metodę możesz użyć do tylu różnych rzeczy. Możesz kupić ogromną rybę, zawinąć w papier, upiec i z pewnością będzie się rozpływać w ustach. Więc to by było na tyle ode mnie. Sprawdź mój Instagram, daj mi wielkie kciuki w górę, zasubskrybuj i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym.